No hello, moje drogie książkary. Dzisiaj jako wasz ukochany bad boy zrecenzuję kilka wspaniałych TikToków. Już nie mogę się doczekać. Wielka szkoda, że nie mogę zobaczyć waszych twarzy, bo pewnie zobaczyłbym tam radość. A może i podniecenie. Dobra, już nie dam rady, nie dam rady już. No, co... Siedzę w kurtce skórzanej w mieszkaniu. Ale czego się nie robi dla widzów. Zaczynajmy. Wiecie, zdałem sobie sprawę, że w sumie ja na odcinkach mogę siedzieć tak jak chcę i to mi daje dużą swobodę. Zobaczmy pierwszy film. Wiecie, zastanawiam się, bo tu jest napisane very hard i nie wiem, czy ja się powinienem martwić, że dalej jestem w grze? No z drugiej strony nie tak łatwo jest wyeliminować takiego bad boya jak ja, prawda? Zapomniałem o okularkach. No, co prawda, wiecie, z Venomem miałem do czynienia. Myślę, całkiem fajny jest Venom, to znaczy, może nie wszystkie wątki mi się podobały, może nie jest to jakiejś wysokiej klasy dzieło, co nie, ale osobiście uważam, że jest całkiem niezły. Chociaż ja na przykład nie byłem na tym nowym Venomie, bo oglądałem tylko pierwszego i Carnage'a, a tego trzeciego to już nie, więc zastanawiam się, co? A jakże nie o to chodzi? No to, przecież to Venom jest napisane, to... Że co? Pozostanę przy Spider-Manie, wiecie? No zgaduję, że ta dziewczyna jest w szkole, bo tak wygląda. Więc no w sumie gdyby nie to, że ja swoje lata szkolne zmarnowałem na graniu w gry, no to prawdopodobnie też mógłbym tyle czytać. Natomiast obecnie na studiach, gdzie jednocześnie się uczę i robię YouTube'a i jeszcze czytam książki i piszę swoje własne, no to średnio mam czas, żeby czytać codziennie po 100, 200 czy 300 stron. Osobiście obecnie czytam mniej więcej jedną książkę tygodniowo i myślę, że jest to dobry system, bo to mi pozwala czytać około 4-5 książek miesięcznie, co jest całkiem niezłym, uważam, i tak wynikiem. Rocznie macie kilkadziesiąt książek, póki co nie chcę się bardziej rozpraszać książkami i uważać, że Skoro czytam książkę, to jestem produktywny, mimo wszystko książki są dalej rozrywką, prawda? Natomiast napiszcie, ile wy czytacie, bo być może ja jestem jakiś odklejony, ja na przykład czytam za mało albo za dużo. Wybór należy do was. Może ta dziewczyna jest po prostu literalnie wami i wy też tyle czytacie. Ja nie mam jednego jakby systemu. Jest tak, że jest dzień, gdzie nie czytam nic i to jest bardzo często obecnie, a jest dzień, gdzie na przykład czytam 300 stron, no i dobra, przesadziłem, no ale tak 100-200 mi się zdarza. I to może być trochę dziwne z ust osoby, która prowadzi kanał o książkach, ale ja wcale nie czytam aż tak dużo. Ja bardziej się skupiam na tym, co czytam, a nie ile czytam. Pamiętajcie, jakość jest ważniejsza niż ilość we wszystkim.
Wspólny prysznic? Czy wanna? To wanna czy prysznic? Śpisz? Spróbujemy jutro. Warto było spróbować.
No cóż, przynajmniej już wiem, że pani Aleksandry Negrońskiej nie przeczytam nigdy w życiu. A oprócz tego... Czemu takie dialogi przechodzą w książkach? To moja wina, moja wina, że otworzyłem TikToka, moja wina, że nagrywam tę serię, to moja wina, że po raz kolejny dałem się na to namówić, że siedzę teraz w kurtce skórzanej, oświetlony przez trzy lampy i czytam treści z książki serii Friends, czy co to kurwakolwiek jest. Zastanawiam się tylko nad jedną rzeczą. Dlaczego Zayden nie chciał spróbować tego dzisiaj? Przecież każdy coach powie ci, że co masz zrobić jutro, zrób dziś. Przepraszam, ale nie wiem, nie jestem w stanie nic wymyśleć lepszego do tego, bo jedyne co to mi się kojarzy... Zaraz, bo on powiedział wspólny prysznic, czy to jest tako na chwilę nawiązanie, że weź te 3 stówy i wybierz wanna czy prysznic, to o to chodzi? To jest referencja? Widzowie, napiszcie, bo może tak, a może pani Negrońska tutaj rzuca popkulturową referencją, a ja, ciemny człowiek, nie jestem w stanie tego wyłapać. No nie wiem, piszcie. Ale mi się wydaje, że była to po prostu próba zrobienia bardzo obrzydliwego żartu, który w dodatku nie wyszedł. Bo ja na przykład bardzo lubię obrzydliwe żarty. Problem jest taki, że obrzydliwy żart również musi być śmieszny. A to jest co najwyżej przykre, jak się na to patrzy.
Pan Tadeusz jest upadkiem literatury. Takie właśnie TikToki ostatnio w moim dla Ciebie wyświetlały się dosyć często, więc stwierdziłam, że sama poruszę ten temat i powiem, co o tym wszystkim myślę. Bo już kilka razy spotkałam się, gdzie dziewczyny z BookToka porównują epopeję narodową do współczesnych książek, age gapów czy innych książek, zazwyczaj z niezwykłego. Nie jest to żaden atak
A tak już zostaw mnie, koleżanko, już ja je skutecznie zaatakuję.
w stronę tych dziewczyn, które wstawiły te TikToki, ani nikogo innego, kto tak myśli, po prostu chcę wyrazić swoją opinię na ten temat. Jeżeli chodzi właśnie o porównywanie epopei narodowej do współczesnych książek, zazwyczaj z motywem age gapu, To się trochę jednak nie zgodzę, ponieważ oczywiście w Panu Tadeuszu była różnica wieku, jednak nie była to tak przedstawione, jak jest w współczesnych. Nie było scen zbliżeń, tak jak niektórzy myślą, ponieważ 13. księga Pana Tadeusza nie została napisana przez Adama Mickiewicza, tylko przez Aleksandra Fredro dużo później. I tego nie było nawet w książce, więc takie porównywanie jest jednak trochę nie na miejscu. Warto też wspomnieć, że kiedyś czasy były inne i taka różnica wieku była dla nich normalna, gdzie dla nas jest to po prostu, można powiedzieć, skandal, bo już 14-latka z 20-latkiem, no coś tu nie gra. Ale tak się po prostu robiło w tamtych czasach. Niektórzy to nawet oddawali własne córki za krowę. To jest złe porównanie, ale tak robili. I wątkiem w Panu Tadeuszu, jeżeli coś pomylę, to od razu przepraszam, bo czytałam to 3 lata temu, już nie wszystko pamiętam, ale nie był to jako jedyny wątek. Okej, był wątek romantyczny, ale nie opierał się on na różnicy wieku, jaka była pomiędzy Zosią a Tadeuszem. Więc porównywanie współczesnych age gapów do Pana Tadeusza jest naprawdę nie na miejscu, jak dla mnie przynajmniej. I z chęcią się dowiem, co wy na ten temat myślicie.
Nie ma problemu, dziewczyno, już ci mówię, co ja myślę. Ja myślę, że książkary w swoim odklejeniu już odleciały do kosmosu. Bo absolutnie, ja nie wiem, ja nie wierzę, że są takie osoby, że budzi się taka Julka, przepraszam wszystkie Julki, ale wiecie, jakieś imię musi oberwać. Budzi się taka Julka i myśli, bo w Panu Tadeuszu to też był age gap i no i w mojej ulubionej książce też jest i to zawsze to było i Pan Tadeusz też jest upadkiem literatury w takim razie, wy kretyni głupi, wy hejterzy young adult. Czy my naprawdę musimy szukać argumentów, żeby jakoś uzasadnić to, co tutaj zostało powiedziane? W sensie, czy jest na sali osoba, która twierdzi naprawdę, że obecne książki, w których opisuje się często sceny wykorzystania, w których się opisuje takie erotyczne fantazje, których często nie ma na pomarańczowej platformie, w których age gap jest chyba najmniejszym problemem, jaki występuje, to naprawdę w Panu Tadeuszu romans, relacja właściwie, bo tam ciężko mówić o jakimś wielkim romansie Tadeusza i Zosi, to jest po prostu jeden z wątków, który jest bardziej istotny fabularnie niż tak miłośnie i romantycznie, bo to jest po prostu ważne dla zakończenia, tak? I dlatego coś tam dzieje z tym Tadeuszem i z chłopami. Nieważne. Ważne jest to, że tego się nie da po prostu porównać, bo w dzisiejszej literaturze young adult pisze się stricte pod to, żeby czytelnika podniecić.
A to, co się dzieje w Panu Tadeuszu, to jest po prostu czysta, dobra fabuła. Ja bardzo lubię Pana Tadeusza, więc nie pozwolę go tak obrażać. Jakby to w żadnym wypadku nie jest porównywalne z tym obrzydlistwem, które wy czytacie, wy czternastolatki bez gustu. To tak w ramach tego ataku. Wiem, że można czytać wszystko, ale trzeba wiedzieć, co się czyta. I trzeba zdawać sobie sprawę, że są książki, no, wybitniejsze i są książki nie tak wybitne, żeby nie powiedzieć gorzej. Bardzo fajny filmik pani Domi Books. Bardzo fajny filmik, dziękuję za tę obronę polskiej epopei narodowej. Powietrza! Duszę się od tej obrzydliwości po prostu. Czy to jest to przeklęte dziecko? To o to chodzi? To jest ta książka J.K. Rowling nowa? Znaczy okej, w teorii przybrane rodzeństwo, znaczy w teorii i w praktyce przybrane rodzeństwo nie ma pokrewieństwa genetycznego, więc z punktu widzenia biologicznego, a mówi wam to osoba po pierwszym stopniu studiów biologicznych, więc możecie to uznać za jakby certyfikowane naukowo, no to tam nie ma powiązania, tak? Jeżeli to jest przybrane, a nie przyrodnie rodzeństwo. Ale dalej jest to sytuacja na maksa dziwna i niezdrowa. I może i coś takiego się kiedyś w życiu zdarzyło, na pewno się zdarzyło, tak? To wiadomo, no, świat jest długi i szeroki i czasy też były różne i są, ale pisanie o tym książki, romantyzowanie tego i próba wybicia się na kontrowersji jest, uważam, po prostu nieetyczna i niesmaczna. Pierwszy tom to jest po prostu erotyk zakamuflowany pod płaszczykiem Young Adult, a drugi tom to jest już jakaś fantasmagoria dla tych fanek jedynki. Mówię fanek, bo ja nie wierzę, że jakiś chłopak to czyta. Naprawdę, jeżeli jest to jakiś chłopak, który przeczytał The Secret We Hide albo Forget Me Not, to niech napisze. I ja wtedy Nic pewnie nie zrobię, ale i tak będę w szoku, bo może nie powinienem też tak generalizować, w sensie to czy ktoś jest facetem czy dziewczyną nie ma żadnego znaczenia, jeżeli lubi kiepską literaturę i nie ma gustu. I oczywiście ja nie jestem w stanie ocenić tych książek pod kątem warsztatowym, bo nigdy ich nawet w życiu na oczy nie widziałem chyba. Więc nie wiem, czy to są książki jakościowe, ale wątpię, bo jeżeli całą swoją książkę bazujemy tak naprawdę na kontrowersji, no bo nie mówcie mi, że tak nie jest, no to raczej już nie potrzebujemy aż tak skupiać się na warsztacie. Ale i tak, no, chcielibyście przeczytać taką książkę, ja bym nie chciał. I tym jakże young adultowym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, czy wam się podobało, dajcie znać, co sądzicie o mojej bad boyowej kreacji. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, starych widzów zachęcam do wspierania i was wszystkich zachęcam do zostania na dłużej i obejrzenia kolejnego odcinka, który pojawi się, mam nadzieję, już niedługo. Nie, inaczej, ja to mówię, który będzie jak wrzucę i nagram, czyli mam nadzieję niedługo, tak się mówi na tym kanale. No, to widzimy się w kolejnym, trzymajcie się ciepło, cześć. Tu powinien być jakiś zabawny fragment, ale czy samo to, że siedzę w skórze w domu i gadam do telefonu oświetlony lampami i piję wodę z kieliszka, czy to nie jest już wystarczająco zabawne?